Jeszcze przed zaczęciem tego filmu chciałem wam powiedzieć, że od tego filmu zaczynamy robić daily, czyli codziennie będę przez miesiąc wrzucał filmy. Siemano, witajcie, z tej strony Bartek, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać sobie Speed Draft. No i ogólnie no to tą giereczkę, to jest już drugi odcinek właśnie z tej giereczki, a właśnie dzisiaj rozpoczynamy daily, chociaż już 3 filmy wleciały, no to zaczynamy daily. Dopiero teraz informuję, bo tamte filmy nagrywałem wcześniej, no jak będę na wyjeździe na feriach, no to po prostu będą same filmy z Brawl Stars, bo jeden się pojawił. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, no to zamierzam nadrobić, a my teraz robimy robota. Dobra, robota zrobimy po prostu sobie tak op. Trochę trzeba brush zwiększyć i tutaj zrobimy takie nogi. <laughs> Co to jest? Ale to miał być robot, więc będzie szary. Dobra. Oj, co ja mużem zrobił? Jakaś tragedia, co ja zrobiłem. Muszę zapamiętać, że tu też jest na czas, więc muszę się śpieszyć. Dobra, spieszę się już trochę, bo 2 minuty mamy tutaj. O nie, nie, nie. Nie. Dobra, cyk. Czy jest tu nogą zrobiłem? Nie, no ja dzisiaj jestem normalnie nieuruchomiony. Cyk, cyk, cyk. I teraz brush na maksa i to trzeba zakolorować. Na razie tak zrobimy, potem zrobimy trochę inaczej. Na razie robimy tak, żeby to w ogóle, jak czasu zabraknie, żeby to robota przypominało. Cyk. Te ręce. No i dobra. I można tutaj robić. Moim zdaniem, ja mu dam tutaj jakieś takie guziki dziwne. Nie wiem w ogóle. A, palety tu są, no tak. Jakieś tam guziki mu dodam. Czerwone, o. Nie, to nie wygląda jak robot. Nie no, to nie wygląda jak robot. Co to? Co to jest? Ej, dobra, ale cienia mu dodajmy tutaj takich pasków. To może trochę bardziej będzie przypominać robota. Jak mu trochę zacieniujemy. Dobra, jeszcze zdążę to wytrzeć wszystko, bo to jest jakaś po prostu tragedia, co ja tutaj zrobiłem. Okej, cyk. I teraz trzeba szybko to naprawić jakoś. Palety, to trzeba to zrobić i nie gumka, tylko to. I na maksa trzeba brush zwiększyć i to trzeba tutaj dać takie coś. I dobra, mi się wydaje, że takie coś lepiej po prostu wygląda. Nie, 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 nie.
Nie, nie. Dobra, zdążyłem. Bo ta noga nie była taka pocieniowana. No ale dobra, no. No to jeszcze takie coś zrobimy. Jest git, mi się wydaje. <laughs> Nie zdążyłem. No ale dobra. Szybkie malowanie, szybkie ocenianie. Tamtej pracy nie było. Tamtej pracy też nie było. Dobra, i mamy jakąś tutaj już pracę. Można dać gwiazdeczkę. Bo to nie jest... No nie wiem, co oni robią, nie umią robotów budować. Nie wiem, co to znaczy. Ej, nie no, ten wygląda jak robot przynajmniej, nie? No. Trochę przypomina robota, no nie jest to jakoś robot największych jakości, no ale robota przypomina. No to też to damy jedną gwiazdkę. Ale nie ma takiego odlotu, że coś będzie odjazdowe i będę mógł to jakby robić totalnie, to wyróżnić. To jest jakiś królik? Nie, nie, to jest królik, nie, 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 to jest królik, to mi się nie podoba. Dobra. <clears throat> No i mój, dobra, to jest żałosne, ale może będę na podium, bo o niektórych lepiej narysowałem, tego robota. Dobra, dawaj to. Jutro też się pojawi filmik, pojutrze i tak będzie przez miesiąc. Ej, no naprawdę? Moje musi mieć 10. Moje musi mieć 10. Moje musi mieć 10. Nie, no 9 ma. No kto to ustala? No halo, proszę mnie tutaj. Czemu mnie tak skamują? Halo, halo. Dobra, w ogóle widzicie, że tu podejrzewam, że w tym odcinku była piłka, a teraz jest normalnie lodowisko. Ja nawet W nie muszę trzymać, on będzie jechał. Cyk, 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 cyk. Śmieszne. W ogóle, totalnie. Nie da się hamować. Jak chcę hamować, to dzieje się coś takiego. Nie, dziwne, dziwne, dziwne. Ale dobra, szybkie malowanie. Kurczok. A malowanie takich rzeczy jak kurczak to jestem normalnie specjalistą. Ojej. Jak jestem specjalistą, to wszystko źle zrobiłem. Normalnie specjalista inżynierii. Dobra. Cyk, robimy sobie teraz całkowite. Cyk, cyk. Poprawiamy to takie kółko. Śmieszny kurczak, dobra? To jest kurczak. Nie, nie mówią jak, więc ja rysuję po swojemu.
Jak kiedyś rysowałem, tak kiedyś rysowałem kurczaki, no to teraz też tak będę rysował. <laughs> Nie, no co ja zrobiłem? No błąd tutaj zadział się taki mały. Bo ten dziubek powinien być tutaj. O, ja gumką żem robił. Oj, oj, oj. Trzeba teraz poprawiać. I cyk. No i teraz pomalutku. Cyk, cyk, cyk. No i elegancko. I teraz trzeba cyk, cyk, i teraz cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk i cyk. Dobra, łatwiutko. No i co? Mamy kurczaczka. Nie no, to jest dziwne, ale dobra. Ale dziwne, ale fajne, więc mi się wydaje, że można to na luzie zrobić. Jak mam wolny czas, to zanim jeszcze taki tło zrobię. Cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, robimy te tło, bo nie mam co robić, więc i tak zrobię sobie po prostu tło. Potem nie żałował, że tło zacząłem robić. Cyk, robimy cyk. Dobra, mamy to, mamy jakiś tam obwód. Więc teraz musimy to zamalować. A to tak nie działało, że to anuluj może, bo jak, no to możliwe, że mi zepsuje całego kurczaka, nie? Nie, to przetestuję, bo boję się, że to mi całe tło zamarzy i też strzeli kurczaka, nie? Całego mojego. Więc mam nadzieję i dlatego tego nie klikam. Dlatego sobie tak nie uproszczam. Dobra. Zaczynamy! Trapolina, C, podłoga C9. No i tu powinno się moje pokazać. O tu, o. Nie no, w sumie na trzecim miejscu, bo to i to jest naprawdę fajne. Zobaczmy, co inni narysowali. Co to ma być? Dobra, zrobiłem to, co powinienem. Co? Czemu ludzie tak brzydko tutaj malują? Halo, no proszę, ładniejsze malowanie. Dobra. Fajne, tylko że czemu nie jest żółty? Nie wiem, co to znaczy, a ten nie no nie dało się tej gwiazdki anulować. Uuu, ale to jest łabędź.
Łabądzia! A ma być kurczaka, chłop łabądzia zrobił. Halo, łabądzia. No co to jest? No czemu ja muszę tę pracę oznaczać? Bo co to ma być? No jakieś tragicznie, tragicznie. To była jakaś ręka. Kto to w ogóle daje? Nie wiem. Uuu, ej, ja w sumie moje nawet moje przynajmniej przypomina kurczaka, nie? Jest taka kulka żółta, dziobek, nóżki, prawda, oczy. Uwaga, tu będę ja, tu będę ja, tu będę ja. W sumie tego... Co? Łabąd wygrał? Będę miał 10, nie? No jak? Mam 10, czyli pierwsze, drugie, trzecie i czwarte miejsce. Mają tyle samo. Ja mam właśnie tyle samo, co inni. Więc nice, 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 nice. Nice, uwa, nice, uwa, nice, uwa. Moim zdaniem totalnie nice, nice, nice jest. O, kto to jest? Poczekaj. O, jak tu się wysoko skacze, bo tu się piruety robi, ja tego nie odkrył. Jak się skacze, to się ciup, siup. Piruety normalnie, nie? Co jest grane? Szybkie malowanie. To teraz będzie. Tęcza. Juuu. Ej, poczekajcie chwilę, bo ja coś muszę zrobić. Ja nic nie będę robił. Tęcza. Dobra, już widzowie, nic. Robimy tęczę, normalnie kolory wszystkie znam oczywiście, tak, tak. Znam wszystkie kolory tęczy. No i zaczynamy. Czerwony jest najpierw. Cyk. Potem jest pomarańczowy. Pyk, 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 pyk. Poczekajcie chwilę, bo coś się stało. Nic się nie stało, widzowie, już muszę sobie tylko przypomnieć. O, potem jest żółty. Zielony. Tak, taki? Ty, nie wiem. O, taki zielony, tak, taki zielony. Chcę sobie w myślach przypomnieć, widzowie, w myślach. Teraz mamy niebieski. Czekaj, jaki? Ten.
Cyk. Dobra. Teraz mam fioletowy. Dobra, dawaj fioletowy. Daj mi tutaj kolor. Piękna tęcza. Jeszcze jakby ktoś się miał czepiać, dorysujemy tutaj takie chmurki piękne. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Piękne chmurki. Piękne chmurki. Cyk, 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 cyk. No i piękny chmurunie. No i mamy piękną pracę. Pięknie. Tęcza na chmurach zrobiona. Nie możemy sobie w sumie jeszcze trochę tak bardziej, żeby to było takie real trochę, no to sobie zrobimy tak. No co jest? Halo, żółty miałem. Że sobie po prostu dojedziemy po każdym kolorze. Żeby, wiecie, żeby nie było żadnych tutaj. Ale tu jest źle zrobione. Dobra. Zatwierdzamy, ładna tęcza, nie? Taka fajna. Bez żadnych wymysłów. A tu już się źle skacze, nie? Tylko nie tutaj, patrzcie, tutaj, tutaj, o i teraz tutaj. Już tu będą piruety, nie, dopiero tutaj. Ale jak to się zrobi, tak o i szybko od razu tutaj, no to wtedy... Nie, nie ma piruetu. Co jest grane? Szybkie malowanie! Co to jest? Dobra, mamy tą tęczę. Ej, ale co tu ten odcień niebieskiego robi? Ej, tak wygląda tęcza? Nie wiem, czy ja tu dobrze. Czemu ktoś ode mnie zgapił? Ktoś ode mnie zgapił. To mi się bardzo nie podoba. Okej, dobra. Niech będzie, niech będzie. Tego nie oznaczam, bo tu nie jest ode mnie zgapione. Przynajmniej. Widzicie, moja jest taka piękna. Taka kolorowa. Jak każda inna. Po co mówię, że kolorowa? Skoro każda inna też jest kolorowa. Dobra, przynajmniej nie ma chmur. Jakby były chmury, jest niebo. Dobra. Ej, a tu jest czarny, nie? I tu jest różowy, i tu jest różowy. Czemu ty, a ten odcień niebieskiego? Ej, to ja jakąś złą ścięcie wziąłem na mojej ściądze. Czy nie, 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 ja nic nie miałam ścięgi żadnej. Nie, nie. Słowa się pomyliły mi. Tak, tak. Ja znam kolory tęczy, nie? Ja piszę.
Szóste miejsce! Dobra, widzowie, no i to by było na tyle z tego odcinka, więc na razie cześć i cześć. Pamiętajcie, zaczynamy dalej. Razie cześć, yo.